Na 5 dni przed terminem zakończenia inwestycji budynek po byłym Medyku i Park Honorowych Dawców Krwi przeszły odbiór techniczny.
Mieliśmy termin do 20, a odbiór się odbył 15 w dniu wczorajszym i teraz już tylko czeka przeprowadzka i na 6 listopada planujemy uroczyste otwarcie obu tych obiektów.
Mimo pozytywnego odbioru technicznego nie obyło się bez drobnych wpadek, ale jak deklaruje burmistrz, do 6 listopada nowa siedziba Miejskiego Domu Kultury będzie już w pełni funkcjonalna.
Jest drobiazg jeden, prawda, ale to kwestia dostarczenia przez wykonawcę siedzeń do kina studyjnego. No ale to jest spowodowane też tym, że to jest małe zamówienie. Producent, który się zajmuje tym, robi znacznie większe zamówienia, w związku z tym no, trzeba było wpasować się w termin. Ale myślę, że do końca miesiąca na otwarcie te siedzenia zostaną dostarczone.
Jeszcze przed odbiorem technicznym budynku mieszkańcy miasta zgłaszali potrzebę zamontowania stojaków dla rowerów. Propozycja została zaakceptowana.
No nie było ujęte w projekcie, ale wystąpimy do instytucji zarządzającej, do Urzędu Marszałkowskiego o wyrażenie zgody na postawienie i pewnie zrobimy taki stojak i w stosownym miejscu go umieścimy. Rzeczywiście on powinien być przydatny.
Miejski Dom Kultury wkrótce zmieni swoją siedzibę. Co się stanie z dotychczas zajmowanym budynkiem?
Nie mam pomysłu na zagospodarowanie jeszcze starej siedziby MDK-u. Póki co do czasu wybudowania nowej sali widowiskowo-kinowej będzie ta sala widowiskowa kinowa będzie użytkowana przez Miejski Dom Kultury. A co do pozostałych pomieszczeń, to myślę, że dyrektor Miejskiego Domu Kultury zagospodarzy je w jakiś sposób, no być może wynajmie, może na ten czas, prawda, dopóki ta nowa sala widowiskowa kinowa nie powstanie.